Hej, witajcie w kolejnym odcinku 6:30. Że tak powiem, wracamy na stare śmieci, ponieważ z powrotem wrócił kominek, wrócił koc, wróciłem ja. Nie ma tylko Ramusa, bo śpi, ale spokojnie, jeżeli dacie dużo lajków pod tym odcinkiem, to mój jeż wróci. A co, jak będzie 2,5 tysiąca lajków pod tym odcinkiem, tak, to mój jeż wróci. Wrzucimy go na odcinek i później się umówimy, że jak ustalicie jakąś tam formę, to jeż się będzie pojawiał. Myślę, że to jest fajne rozwiązanie, ale też do kominka muszę dokupić olej, bo jak widzicie się nie pali z racji tego, że nie mam oleju, który odpowiada za to, że on się pali, także przepraszam was z góry, ale dobra, bo zarzuciliście mi, że dużo pierdzieliłem w ostatnim odcinku, dlatego lecimy od razu z tematem, ale zanim jeszcze w sumie to komentarz dotyczący poprzedniego odcinka, czyli wywiadówek. Mr. Sakashi tak czy tak no nieuniknione, bo mama sprawdza Librusa, powinno być napisane. No niestety, jest coś takiego jak dziennik elektroniczny. Z jednej strony to jest fajne, bo na bieżąco rodzice mogą wiedzieć, co się dzieje u was w szkole, a z drugiej strony dla was jest to złe, z tego względu, że jesteście ograniczeni pod tym względem, że wasi rodzice wiedzą, co się dzieje u was, dlatego żadna nieobecność czy coś takiego nie przejdzie wam jakby koło nosa, bo wszystko widać w, można powiedzieć, internecie. Dobra, lecimy z dzisiejszym odcinkiem, właściwie z tematem. Dajcie też znać, czy podoba wam się miniaturka, która została przygotowana do tego odcinka i którą widzieliście wchodząc na ten filmik. Jeżeli tak, to napiszcie to w komentarzu. Uwaga, temat. Remek Kłosowski i nie tylko on, bo widziałem, że jeszcze jedna osoba podawała również ten temat i miała 39 lajków, czyli łącznie uzbieraliście, moi drodzy, 72 lajki, jeżeli 71 lajków, jak się nie mylę. Temat na następny odcinek. Związki w podstawówce. I bardzo mnie ciekawi, moi drodzy, dlaczego akurat ten temat wybraliście. Czy jest to podyktowane tym, że akurat mam dużo widzów, którzy oglądają 6:30 i są w podstawówce, czy po prostu jesteście w gimnazjum, mieliście jakieś ciekawe związki w podstawówce? Napiszcie, dlaczego akurat chcieliście ten temat. I lecimy. Uwaga, jak to wyglądało ze mną? Moi drodzy, ja w podstawówce miałem dwa związki. No oczywiście są to związki takie for fun, bo wiadomo, że w podstawówce nie dzieje się nic na poważnie, chociaż czasem zdarzy się tak, że jest ta miłość na całe życie, wiecie, podstawówka, gimnazjum, liceum, ale to jest bardzo rzadko, bo wiadomo, że zmieniamy się praktycznie, idąc do szkoły cechujemy, znaczy nie cechujemy, kształtujemy się pod względem charakteru i cechujemy się właśnie tym, że nasze zachowanie się często zmienia, więc nie do końca też te związki mogą być trwałe z tego względu, że mamy nowe środowiska, mamy nowe osoby, czy coś takiego związanego z generalnym zmienianiem się. Idąc dalej tym tropem, moi drodzy, Wiadomo jest to, że poznając nowe osoby, poznajemy tak naprawdę siebie i poznajemy to, jak się zachowujemy, kto tak naprawdę nam się podoba, a co nie, co chcemy w drugiej połówce tak naprawdę, a co nie. No i te związki to są takie związki dziecinne, bo wtedy jeszcze jesteśmy małymi, młodymi osobami, które nawet nie potrafią podjąć normalnej, dobrej decyzji, czy chcą zeszyt w kratkę, czy w linię. Tak naprawdę, no tak trochę można sobie tutaj pożartować. No i dalej idąc tymi moimi historiami, moi drodzy, byłem z dziewczynami dwoma, nawet nie wiem, ile te związki trwały. Znaczy ja tego związkami nie nazywam, bo wiadomo, to są takie jakieś tam miłości. Generalnie beka była, bo druga dziewczyna, która była ze mną, to było tak, opowiem wam teraz historię, jak w ogóle ze mną zerwała. Na imię miała Julia, być może ogląda ten materiał, nie wiem. Pierwsza moja dziewczyna miała na imię Weronika. Generalnie ja pamiętam te imiona, pamięć mam dobrą. I słuchajcie, z Weroniką chodziłem do klasy, gdzieś to tam jakoś tak powstało, no generalnie beka. A z Julią to była koleżanka mojej siostry. No i ona chyba chodziła z nią do klasy, nie wiem, dawno to było, nie pamiętam. I jak już z nią byłem i ona chciała ze mną zerwać, to byłem akurat z moją siostrą w jej domu. Pamiętam to dzisiaj, jakby dzisiaj. I moi drodzy, ona dała mi list. Dała mi list i mówi, żebym go przeczytał. No dobra, no otwieram, przeczytałem list, było w nim napisane, że ona nie chce być ze mną, generalnie jakieś tam, wiecie, wypociny. Ja mówię, dobra, spoko i tyle. I wyszedłem z domu i na tym się skończyło. <laughs> Takie dwa związki w mojej podstawówce. W zerówce nie byłem zakochany w nikim, żadna jakaś dziewczyna mi się nie podobała. Może z tego względu, że nie było żadnych ładnych dziewczyn. No, generalnie beka. Wiadomo, w podstawówce też się parę dziewczyn podobało, ale żadna jakoś nie chciała tam zagadywać, a ja też byłem nieśmiały. No, generalnie jestem ciekaw też waszych historii, takich śmiesznych z podstawówki. Dlatego jeżeli chcecie i możecie, to rozpiszcie się w komentarzu, nawet taki długi komentarz mogę przeczytać. Bardzo chętnie zapoznać się z waszą, moi drodzy, historią, powiedzmy, życia w podstawówce. Ale te wszystkie związki to są takie bekowe tak naprawdę. To znaczy one nie są trwałe, to są jakieś, wiecie, to jest takie zaznanie, zaznajamianie się z tematem, czym jest miłość, wiecie, jakieś... O buziakach w ogóle nie wspomnę, trzymaniu się za rękę też nie, to takie abstrakcyjne. To te związki moje w podstawówce polegały na tym, że po prostu byliśmy razem. No, ale to tyle. Nie wiem, może ten temat chcieliście z tego względu, że za niedługo są walentynki, może do tego też jakoś dojdziemy czy coś. No, nie wiem. Generalnie piszcie wasze opinie, co wy na ten temat sądzicie. Ja na przykład, jeżeli moje dziecko gdzieś tam w przyszłości byłoby zakochane w podstawówce, wiedziałbym, że no jest to po prostu taka chwilowa rzecz. Poznaję sobie temat, tak samo jak wy poznajecie co jakiś czas jakieś nowe tematy, czy też na przykład zaznajamiam was w 6:30 z jakimiś tematami, czy to na przykład z Our Mine'em, czy to na przykład z dziewczynami, które się puszczają na lewo i prawo.
Temu ciągnęły, temu ciągnęły, a tamtym się ruchały, czy tam jakoś tak to leciało. Whatever. Moi drodzy, piszcie, lajkujcie też odcinek, udostępniajcie go, jeżeli wam się spodobał. I to tyle. No, widzimy się w kolejnym odcinku 6:30. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, komentował ŻiŻeJ. Pa, pa, miłego dnia oczywiście. Tak, pa, pa.